Cześć wszystkim! Czy jesteście gotowi na transformację swojego ciała, zwiększenie energii i osiągnięcie wymarzonych celów fitness? Dziś porozmawiamy o trzech fundamentach: idealnej diecie, skutecznym spalaniu kalorii i sekretach budowania masy mięśniowej. Zostańcie ze mną do końca, bo to może zmienić wasze podejście do zdrowia.
Zacznijmy od podstaw, od tego, co ląduje na naszym talerzu. Dieta to osiemdziesiąt procent sukcesu. Bez względu na to, czy chcesz schudnąć, czy zbudować mięśnie, musisz zacząć od jakości jedzenia. Białka to budulec mięśni. Kurczak, jajka, tofu, a także nasz polski twaróg są niezastąpione. Węglowodany złożone, takie jak owsianka, bataty czy kasza gryczana, dostarczają energii na intensywne treningi. Nie zapominajmy o zdrowych tłuszczach awokado, orzechach czy oliwie z oliwek, które pomagają w utrzymaniu równowagi hormonalnej. Pamiętajcie, że to nie tylko kwestia liczenia kalorii, ale przede wszystkim jakości składników. Wolicie trzysta kalorii z frytek czy pełnowartościowy posiłek, który odżywi wasze ciało? Teraz czas na spalanie kalorii. Nie potrzebujecie spędzać godzin na siłowni, kluczem jest efektywność. Trening interwałowy o wysokiej intensywności, czyli H I I T, to złoty środek. dwadzieścia minut takiego treningu spala tyle kalorii, co godzina umiarkowanego wysiłku. Możecie skakać na skakance, robić burpees lub szybkie sprinty. Siłownia też pomaga spalać kalorie. Im więcej mięśni macie, tym więcej kalorii spala wasze ciało nawet w stanie spoczynku. To jak zamiana swojego ciała w maszynę spalającą tłuszcz. I pamiętajcie, ruch na co dzień też się liczy. Wchodzenie po schodach, spacer, jazda na rowerze, każda mała aktywność ma znaczenie. Po treningu warto zadbać o odpowiedni posiłek. Moim ulubionym jest shake białkowy z bananem. A jaki jest wasz? Napiszcie w komentarzach. Przejdźmy teraz do budowania mięśni. Jeśli chcecie osiągnąć hipertrofię, czyli wzrost masy mięśniowej, musicie trzymać się kilku zasad. Po pierwsze, stopniowe zwiększanie obciążenia. Wasze mięśnie potrzebują wyzwań, aby rosły.
Co tydzień dodawajcie trochę więcej ciężaru lub róbcie więcej powtórzeń. Po drugie, trening skupiony na konkretnych grupach mięśniowych. Nie wystarczy trenować tylko ramion każdego dnia. Warto zmieniać dni treningowe na nogi, plecy, klatkę piersiową i inne partie ciała. Po trzecie, odpoczynek. Mięśnie rosną podczas regeneracji, więc nie zapominajcie o śnie. Najlepiej śpijcie od siedmiu do dziewięciu godzin każdej nocy. Wiem, że czasem może być ciężko. Sama też miewałem chwilę zwątpienia, patrząc w lustro i zastanawiając się, czy to wszystko ma sens. Ale uwierzcie mi, warto. Moja osobista rada. Zapisujcie swoje postępy. To może być waga, obwody ciała albo nawet jakość snu. Te małe kroki prowadzą do wielkich zmian. Na koniec chcę Wam powiedzieć coś ważnego. To nie tylko kwestia wyglądu. To sposób na to, aby czuć się silnym, pewnym siebie i zdrowym. Każdy wysiłek, który wkładacie dzisiaj, to inwestycja w szczęśliwszą przyszłość. I pamiętajcie, nie jesteście w tym sami, jesteśmy w tym razem. Mam dla Was wyzwanie. Wybierzcie jedną z dzisiejszych wskazówek i wprowadźcie ją w życie w nadchodzącym tygodniu. Może to być lepsza dieta, rozpoczęcie treningów H I I T albo dostosowanie planu na siłowni. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak Wam poszło. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał i udostępnijcie znajomym, którzy także chcą zmienić swoje życie. Do zobaczenia wkrótce!